Hytale zmienia sposób wydawania aktualizacji. Simon, twórca Hytale'a, zdradził nowe podejście do aktualizacji gry, które ma przyspieszyć produkcję i uprościć pracę deweloperom. A jaka jest najważniejsza zmiana? Pojawia się stała linia pre-release'ów, która będzie aktualizowana co tydzień. To właśnie tam wcześniej trafiają nowe funkcje, większe zmiany i eksperymenty. Jak ją odpalić parę razy już pokazywałem, ale jak ktoś nie widział, no to tutaj w launcherze. I tu będzie trafiało wszystko, nawet jeśli te zmiany będą mocno niestabilne. Dzięki temu gracze szybciej dostaną nowości, a twórcy zbiorą feedback, więc win-win z każdej strony. A stabilne releasy będą wychodzić wtedy, gdy pre-release osiągnie odpowiedni poziom jakości, średnio niby od 2 do 6 tygodni. Ale to dopiero zapowiedzi, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale tak czy siak nie będzie to tak często jak do tej pory, czyli było co tydzień, ale no to też było wiadome, że takiego tempa nie utrzymają. No też to mówili po prostu, to nie tak, że przewidziałem jakoś. Ale oznacza to też więcej czasu dla moderów i właścicieli serwerów, żeby przygotować się na zmiany, co jest no super, no bardzo mi się to podoba, bo tak po prostu po ludzku biorą pod uwagę community, bo jak wiadomo nie jest to super uczucie, jak wychodzi aktualizacja i nagle ci mody nie działają. I Bethesda słyszy, ech, nawet jak słyszy, to nic ją nie powstrzyma przed aktualizacją Skyrima czy Fallouta, która rozwala wszystkie mody. Taka mała dygresja niepotrzebna, bo dalej mnie to tiltuje. Ale no, wracając do Hytale'a, twórcy podkreślają, że deweloperzy będą mogli skupić się bardziej na tworzeniu, a mniej na ogarnianiu aktualizacji. Hotfixy nadal mogą pojawiać się w każdej chwili, zarówno na pre-release, jak i na tej live wersji stabilnej, ale one będą bardziej od naprawiania bugów. A niestabilność pre-release'ów będzie jasno oznaczona w grze, bo ludzie tego nie ogarniali wcześniej. Nie wiem czemu, bo to takie no logiczne, nawet to, że gra jest w Early Accessie, no to wiadomo, że będą bugi i mało kontentu, ale nieważne. Też do tego mówili, że kopie zapasowe światów są robione automatycznie, choć też zalecają własny backup. No i w tygodniach świątecznych lub urlopowych aktualizacje mogą być pomijane, a najbliższy update pre-release nie przyniesie dużych nowości. Zespół dopiero łapie rytm pracy. I na koniec jeszcze ważne doprecyzowanie, jeśli pre-release dostanie na przykład 5 aktualizacji, to wersja stabilna będzie zawierała wszystkie te zmiany naraz. I gdy zbliży się release, twórcy ogłoszą to wcześniej, dając czas na przygotowanie modów i serwerów. Dość obvious rzeczy, ale no jak widziałem komentarze na Twitterku, no to nawet takie obvious rzeczy trzeba mówić czasem. No ale tak czy siak, jak dla mnie spoko komunikacja ze strony Simona, twórcy gry. I to tyle z dzisiejszych newsików Hytale'owych. Życzę miłego dzionka, elo Benz, cześć. Kurczę, jak tak dalej pójdzie z tymi filmikami, to stanę się jakimś kanałem newsowym z Hytale'a.